Cześć, witaj w odcinku Strategia w 5 minut. W tym odcinku poznamy technikę PESTEL, która umożliwi nam spojrzenie na nasze makrootoczenie, na to najbardziej zewnętrzne otoczenie, czyli spojrzymy na to, jak świat wygląda teraz i jak będzie wyglądał za jakiś czas pod różnymi kątami, po to, żeby nie wpaść w kryzys strategiczny, czyli tak jakby nie zauważyć, że świat się zmienia. Tutaj klasycznymi przykładami jest na przykład wyparcie tradycyjnej fotografii przez fotografię cyfrową, czy na przykład niezauważenie tego, że internet jednak zastępuje prasę drukowaną w coraz większym stopniu. Więc właśnie, żeby nie wpaść w taką pułapkę, że nie dostrzegamy tego, że nadchodzą jakieś zmiany i żeby w tej przyszłości jednak być tym pierwszym, który wyprzedzi konkurentów z jak najlepszą ofertą, po to właśnie będziemy poznawać tę technikę PESTEL. Zapraszam do odcinka. Nazywam się Hanna Gruzdowska, jestem strategicznym analitykiem biznesowym w Lufthansa Systems, ale też prowadzę własną działalność analiza IT. No i zajmuję się właśnie analizą biznesową, analizą strategiczną, a tutaj ten odcinek będzie poświęcony jednej z technik, która właśnie służy do tego, żeby poznać świat, poznać makrootoczenie. Makrootoczenie to jest to najszersze ujęcie, w jakim kręci się nasz biznes. I ta analiza trendów makrootoczenia właśnie bardzo często jest wykorzystywana w takim formacie PESTEL z wykorzystaniem techniki PESTEL. PESTEL to pierwsze litery różnych kategorii, wśród których będziemy szukać tych trendów, które będą zmieniały nasz świat, czyli w polityce, w ekonomii, w tym, jak zachowuje się społeczeństwo, technologia, ekologia i prawo. Dlaczego akurat takie kategorie? Ponieważ zauważono, że one w znacznym stopniu wpływają na to, jakie perspektywy rozwoju ma biznes. No i tu właśnie te czynniki mogą wpłynąć na to, że ten biznes się rozwija, że jest w sytuacji korzystnej, albo też różne niekorzystne zmiany czy trendy mogą spowodować zahamowanie wzrostu, czy wręcz wykluczenie pewnych branż czy pewnych uczestników rynku. Dlatego jest to tak ważne, żeby pod tymi kątami sobie na to spojrzeć. Jak tę technikę można przygotować? Przede wszystkim będziemy oceniać, szukać różnych trendów, które w tych kategoriach mogą się pojawić, no i też będziemy je oceniać na takiej skali, czyli jaki jest wpływ tego zauważonego przez nas trendu, czy jest dla naszego biznesu mały, czy właśnie duży, więc tutaj wysoko się na tej osi pojawi i jaki jest termin, w którym to zjawisko nas dotknie, dotknie nasz biznes. Czy jest to krótki termin 1-2 lata, czy jest to średni termin 3-5 lat, czy mówimy już naprawdę o takim długim okresie, gdzie patrzymy nawet 10 lat do przodu. Więc to będzie pierwsza rzecz. No i oczywiście tutaj wyszukujemy różne te trendy. Jak możemy to zrobić? Możemy wykorzystać do tego różnych ekspertów, specjalistów, których mamy w naszej organizacji. Możemy też zatrudniać oczywiście ekspertów zewnętrznych, którzy znają się na poszczególnych dziedzinach albo też mają taki ogląd na temat właśnie takiego przeglądu trendów. Są też różne raporty branżowe, które między innymi tutaj w naszej polskiej rzeczywistości mamy jeden taki raport In Future, który skupia się na tym, żeby obserwować te trendy, które dopiero przyjdą, więc właśnie z różnych źródeł pozyskujemy informacje, a następnie generujemy te trendy, które zauważamy i próbujemy je ocenić. Oceniamy je pod kątem wpływu na nasz biznes, na naszą branżę, czy na produkty i usługi, jakie świadczymy naszym klientom, albo właśnie na segmenty klientów, czy to dotyczy tych naszych klientów. No i tutaj oceniamy to też, staramy się przypisać to do jakiegoś z tych horyzontów, czy jest to krótki okres, czy dłuższy. Tutaj pojawiły się też różnego rodzaju, jak widzisz, trendy, pojawiają się różnej wielkości kropki. Tutaj możesz się posłużyć też dodatkową informacją, czyli nanieść tak jakby trzecią kategorię, pewność wystąpienia, czy jesteś bardzo pewien, że to wystąpi, czy może pewność jest niewielka. I na tej zasadzie można tu sobie te trendy uporządkować. I na to, kiedy naniesiemy jeszcze takie spojrzenie, co jest dla nas ważne, to te elementy, które będą w krótkim okresie, ale będą miały bardzo duży wpływ, to to jest taka sugestia, żeby zająć się nimi tu i teraz, czyli to będzie nasza taktyka. To dosięgnie nas w tym roku, w przyszłym roku, za 2 lata może i to już powinniśmy się na to przygotowywać. No a te trendy, które wpadają w tym dłuższym okresie, no to to jest taki fokus strategiczny, czyli tam, jeśli chodzi o strategię działania i rozwijania naszego biznesu w długim horyzoncie, na tym powinniśmy się skupić. Oczywiście przyszłości nie znamy i nie wiemy, jaka ona dokładnie będzie, ale takie oceny strategiczne będziemy powtarzać i rewidować. No i tyle, jeśli chodzi o zastosowanie techniki PESTEL do poznania przyszłości i dostosowania Twojego biznesu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.